Witam wszystkich serdecznie, ja jestem Verbel, no to będzie oczywiście następny film z kodu rabatowego, czyli szóstego, no i to będzie przedostatni kod rabatowy. Zanim jeszcze przejdziemy do kodu, chciałbym serdecznie pozdrowić swoją dziewczynę, która ma dzisiaj urodziny. Pomyślałem, że zrobi jej się miło, tym bardziej, że również mnie ogląda, także naprawdę życzę Ci wszystkiego najlepszego. No oczywiście prezent będzie trochę później. Także przechodząc już oczywiście do tematu filmu, wchodzimy standardowo w awatar, ustawienia, kod rabatowy. No i dzisiejszy kod rabatowy to 66dashun. Zostawiam go na ekranie tak jak zawsze. Niestety, znaczy mimo wszystko kod jest za darmo, no więc możemy się cieszyć. No ale jest dużo hejterów, jeżeli chodzi o te kody. No jeżeli liczyliście na bombę tak jak na trzecim kodzie, to trochę się zawiedziecie. No ale oczywiście już pokazuję, co jest za dzisiejszy kod, czyli esencja z 24 godzin, z czego bardzo się cieszę. No i jednak nie ma 2020 diamentów, tylko 188. No i tak jak mówiłem, następny kod rabatowy, czyli ten jutrzejszy, będzie ostatnim kodem, także być może dadzą właśnie tam jakąś bombę, być może na przykład postać. Jak dobrze wiemy, na Podróży Cudów trzeba było Wórka oraz Skrega, no to ja bym szczerze mówiąc bardzo ucieszył się z Wórka przede wszystkim. No oczywiście diamentami, jakimiś postaciami, kamieniami fioletowymi na pewno nikt z nas nie pogardzi. W każdym bądź razie to już by było na tyle. Ja Wam oczywiście dziękuję za oglądanie, życzę Wam naprawdę udanego wtorku. No i co? Do zobaczenia w kolejnych moich filmach.